Przejdźmy teraz do ustawień przekazywania poczty. To miejsce, w którym dodajesz swoje domeny, adresy IP serwerów pocztowych oraz typ weryfikacji odbiorcy. Kliknij w przycisk Add. Dodaj nazwę domeny, np. spamtitan.com, adres IP swojego serwera pocztowego, a następnie wybierz typ weryfikacji odbiorcy, który chcesz użyć. Możesz użyć weryfikacji dynamicznej, weryfikacji na podstawie LDAP lub zaimportować plik tekstowy z dozwolonymi odbiorcami. Dla serwera Exchange najlepiej jest wybrać dynamiczną weryfikację. Skutkuje ona tym, że gdy do SpamTitana przychodzi wiadomość, SpamTitan sprawdzi najpierw, czy odbiorca jest poprawny, czy nie. Jeżeli tak, wiadomość zostaje przesłana. Jeżeli nie, odrzucona. Następnymi ustawieniami, którymi się zajmiemy, są ustawienia kontroli IP. Po pierwsze, możesz dodać adres IP do białej listy bądź czarnej listy. Jednak główną funkcją, którą polecamy włączyć, jest RBL – Real Time Black Hole List. Gdy już włączysz listy RBL, zablokują one 60 do 70% spamu, zanim jeszcze dojdzie do serwera. Trzy, które polecamy, są wymienione tutaj. Dodaj je indywidualnie i zapisz na swoim urządzeniu ze SpamTitan. Mamy kilka różnych typów kontroli nadawcy, takich jak SPF i blokowanie domen najwyższego poziomu. Możesz blokować ruch przychodzący i wychodzący, wykorzystując tą samą licencję. Ustawienia SMTP. Możesz włączyć różne typy kontroli SMTP, dzięki czemu możesz dostosowywać system, aby był bardziej lub mniej restrykcyjny. Następna sekcja to aktualizacje systemu. Zazwyczaj mamy 2 lub 3 wydania produktu rocznie. Po prostu podaj adresy e-mail i kiedy wyjdzie nowa aktualizacja systemu, dostaniesz wiadomość z informacją o niej. Gdy będzie dostępna aktualizacja, pokaże się powiadomienie w tym miejscu. Wszystko, co musisz zrobić, to zapoznać się z uwagami do wydania i zainstalować łatkę.